Miłość. O miłości napisano tak wiele, że ma skrzydła motyla, za rączkę chodzi i głaska czule, a w kącichu cicho szlocha i śle długie listy, a nawet cierpliwie znosi fochy i łaskawie przebacza. Ale któż ją zrozumie, że na boso chodzi? Łapkę wyciąga po kawałek chleba. Kto zauważa, jak z głodu brzuch jej puchnie i umiera z pragnienia? Czy ktoś ją widział na dywaniku u szefa? Szukała poklasku u stóp polityków lub w rodzinie, jak przez lata wzrasta, a potem tak po cichu znika. Nieskończenie cierpliwa ta pani. Serca otwiera i oczy zamyka. Tak lekko piękno i dobro rozdaje. Brzydkie przytula, zła czule dotyka. W ciszy wzrasta jak chleb nasz powszedni. Każdemu dostępna, bez kartek, limitów. Taka prosta, nie zważa, cośmy za jedni. Nachalnie się wprasza, nie trzeba świeczników. O miłości śpiewają w każdym języku, kawałkują, dzielą, choć niepodzielna. A me serce ją chłonie jak najświętszy pokarm, a ma dusza w niej wzrasta i śpiewa. Ocala mnie do nieba.